No dobra. Siemaneczko, ja jestem maniek_shorts i chciałbym wam pokazać, jak mierzę się tutaj z tym odcinkiem, do którego już podchodziłem chyba 3 dni, w sensie na live streamach po parę godzin. No i jest to mega trudny odcinek, żeby go przejechać całego szybko. To naprawdę nie można popełniać tutaj błędów i wtedy ten czas na pewno jakiś się uda zrobić. Także zobaczymy, czy mi się uda zejść poniżej 21 minut.
3, 2, 1, start. 2 lewy, zacisk, 40, 5 prawy, 70, 2 prawy, 40, 4 lewy i 5 prawy, 90, hak lewy, 40, 5 lewy i 3 prawy, długi, 90, 2 prawy i ślisko, ślisko, 3 prawy, do 4 prawy, długi, 80, 2 lewy, dłuższy, zacisk, 40, 2 prawy, 50, nawrót lewy, 60, 4 lewy, 60, 2 prawy, 50, 2 prawy i nawrót lewy, 90, nawrót prawy, 30, 3 lewy, 60, 2 prawy i 2 lewy, 30, 3 lewy, 80, nawrót lewy, 60, hak prawy, 90, hak lewy, środkiem, 60, z uwagą 3 prawy, do nawrót prawy, 60, 3 lewy, dłuższy, 80, 2 prawy i przez szczyt, 6 prawy, 120. Przez szczyt, 60, 4 prawy, zacisk, środkiem, 30, 2 lewy, 60, hak lewy, 2 lewy, 30, nawrót prawy, 100, ślisko, zacisk, ślisko, 3 prawy i przez szczyt, 30, 2 prawy, 30, 3 prawy i 2 lewy, 70, nawrót lewy, 70, podbija, 30, hak lewy, 70, hak lewy, 100, 2 prawy nie ciąć 80, przez szczyt do 3 prawy długi 80, 2 lewy 100, 2 lewy 150, ślisko, schamuj, 4 prawy 40, 2 prawy 100, hak lewy przytnij i hak prawy 90, 4 prawy 60, 5 lewy zacisk długi 150, 2 lewy 60, 4 lewy 30, 3 prawy 150, ostrożnie, 3 lewy przez szczyt, ciasno, do ślisko, ślisko, 120, 5 lewy 60, przez szczyt, 100, 3 lewy 150, 4 prawy 80, 3 prawy, przyciąć 50, 5 lewy 80, 2 lewy, do 3 prawy i 2 prawy i 3 lewy i 4 prawy, nawrót prawy i 2 lewy 30, 3 prawy i 3 lewy 90, 3 prawy 60, hak lewy i nawrót lewy 40, 2 prawy i hak lewy 40, 5 lewy 60, 4 prawy 90, 4 prawy 60, 5 lewy przez szczyt i 3 prawy, ślisko, ślisko i hak prawy 60, przez szczyt 300, 4 lewy, przez szczyt 100, 3 lewy 40, 3 prawy 80, hak lewy i 2 prawy do przez szczyt 60, nawrót prawy ciasno 250, przez szczyt 200, 3 lewy i ostrożnie przez szczyt 60, nawrót prawy 80, 4 prawy 80, 5 lewy 60, przez szczyt 150, 2 lewy długi, ślisko, ślisko, 2 prawy, zacisk i hak prawy 70, 2 lewy 150, 4 prawy 40, 2 lewy i 2 prawy 120. Nawrót lewy 70, hak prawy, zacisk 70, 3 lewy długi 50, 2 lewy 250, przez szczyt 200, 2 lewy 120, nawrót lewy 150, 2 prawy 50, nawrót lewy 60, 2 prawy długi, zacisk 40, nawrót lewy 70, 3 prawy, zacisk 100, z uwagą 4 lewy i 2 prawy i 2 prawy, nie ciąć 70, 3 lewy 80,
Ajajaj. Ale zepsułem.
3 lewy 50, 4 prawy 30, 5 lewy przez szczyt 120, prawą przez szczyt 2 lewy 50, 2 prawy i 2 prawy 50, 2 lewy 40, 3 prawy dłuższy, ślisko, ślisko, ślisko 100, 4 prawy długi 50, 4 lewy 60, 5 prawy i ostrożnie przez szczyt 30, 4 prawy 40, 3 prawy 150, nawrót lewy 50, nawrót prawy 90, hak prawy 30, 4 lewy 40, nawrót lewy i 2 prawy długi 90, ostrożnie 4 prawy do nawrót lewy i 2 prawy 30, nawrót lewy 120, Przez szczyt 150. Nawrót prawy 80. 2 prawy 120. Nawrót lewy 60. 5 prawy 50. Przez szczyt 100. 3 lewy 50. Przez szczyt do nawrót prawy 120. Nawrót lewy 40. Przez szczyt 30. 2 prawy zacisk długi 150. Przez szczyt 50. Hak prawy 40. 3 lewy 40. Nawrót lewy długi. I nawrót prawy 50. 2 lewy 70. 3 lewy 50. 2 prawy 150. Nawrót prawy 90. 4 lewy dłuższy, zacisk 200. Przez szczyt 50, hak prawy ciasno 90. Hak lewy 80, 2 prawy 30. Nawrót prawy 100. Nawrót lewy 120. 2 lewy 70. Nawrót prawy 40. 2 prawy prawą 30. Hak lewy i nawrót prawy 100. 2 lewy, nie tnij i nawrót prawy 90. Hak prawy i 3 lewy 100. Nawrót lewy 30, nawrót prawy.
I nawrót lewy. Hak prawy 40. Hak lewy 100. 2 lewy ciasno 40, 3 prawy i nawrót lewy 30, 2 lewy 30, nawrót prawy środkiem 80, 4 prawy 40, 3 lewy 70, hak prawy i nawrót lewy i nawrót prawy 80, nawrót lewy 50, 3 prawy do 2 lewy i hak prawy i nawrót prawy. 2 lewy 30, hak lewy i nawrót prawy 50, hak lewy i hak prawy 80, podbija 30, 4 lewy 40, 2 prawy i hak prawy 50, 4 lewy 30, hak prawy 60, nawrót lewy 80, 2 lewy i 2 prawy i hak prawy do nawrót lewy, 2 prawy 200, 2 prawy 40, hak prawy i nawrót lewy 80, hak prawy środkiem 120, hak prawy 30, nawrót lewy 60, hak lewy 40, 2 prawy 60, podbija 30, nawrót prawy, do nawrót lewy 30, nawrót prawy 40, 3 prawy i 3 lewy i hak prawy 50, 2 prawy środkiem i 3 lewy 50, hak prawy do 3 lewy 50, 4 lewy, długi, 40. 3 prawy, 60. Nawrót lewy, 70. Hak lewy, 30. Nawrót prawy, 30. 2 lewy. Do 2 prawy. I 2 lewy dłuższy. I 2 prawy, 60. Nawrót prawy i 2 lewy, 60. 2 prawy, dłuższy, zacisk, 90. Nawrót lewy. Nawrót prawy, 50. Nawrót lewy, 30. Nawrót prawy, 80. Ostrożnie, 5 prawy i nawrót lewy, 40. Nawrót prawy, 100. 2 lewy, 50. Nawrót lewy, 50. Nawrót prawy. I nawrót lewy i hak prawy, 30.
Ale byłby błąd.
2 prawy, 40. Podbija, 50. Nawrót prawy i 2 lewy i 2 prawy, 50. Nawrót lewy, 60. Nawrót prawy, 60. Hak lewy, nie ciąć, 40, 4 prawy i 2 prawy. I nawrót lewy, 30. Nawrót prawy. I hak lewy i 3 prawy, 100. Hak prawy i nawrót lewy i 2 lewy, 60. Hak prawy i 3 lewy, 40. Nawrót lewy i hak prawy, 30. Nawrót lewy, 30. 3 lewy. 2 prawy, 40, 2 lewy, 50. 3 prawy i 2 prawy, 40. 4 lewy. Nawrót prawy. I nawrót lewy, 50.
Nawrót prawy 60, 5 lewy 40, 2 prawy dłuższy 40, 2 lewy 40, nawrót lewy 40, 3 prawy 30, 4 lewy 50, 2 lewy 30, nawrót prawy 150, hak lewy i 2 prawy 30, 2 prawy do 2 lewy 30, 4 prawy i 5 lewy 70, nawrót prawy 40, 4 lewy 40, nawrót prawy i hak lewy 80, nawrót lewy 60, hak prawy 70, hak prawy 50, nawrót lewy 30, nawrót prawy i nawrót lewy do 2 prawy, 2 lewy 70, 3 prawy 70, hak prawy 30, 3 lewy 30, nawrót prawy i nawrót lewy 30, 2 lewy 30, 3 lewy, hak lewy i nawrót prawy 50,
Oj, oj, oj.
wybija 40, 2 lewy 50, nawrót prawy długi 50, hak prawy i nawrót lewy 40, nawrót prawy i 2 lewy, duży zacisk i nawrót prawy 40, 2 lewy 60, nawrót prawy i 2 prawy 30, nawrót lewy 30, hak lewy,
Ło!
do mety stop.
Let's go! Let's go!
20:42! <laughs> Let's go! 20:42! Zajebiście! Tak to się robi, słuchajcie. Tak to się robi. Wow, ale warto było trenować. Woo! Let's go! Zobaczmy, czy tylko zapiszę. Proszę, niech zapiszę. O 21 sekund poprawiłem czas, słuchajcie, swój, ale przeleciałem to. Mam nadzieję, że to się zapisze wszystko. Wow. No dawaj. Zapisz ten przejazd. 9. jestem! Let's go! <laughs> Let's go! Zajebiście! Let's go! Let's go! Ale czas. Wow. Ale tutaj goście lecieli. Ktoś, kto zrobił ile? 20:16? O ja, ale tutaj musiał gość lecieć. Ja pierdzielę. Tak czy siak, słuchajcie, jestem w dziesiątce. Wow. Coś niesamowitego. Było trochę błędów, wiadomo, ale koszulka mokra, słuchajcie. <laughs> Także mamy to. Uparłem się, że będę tu w dziesiątce i jestem. Mamy to. I to jest dość duża przewaga nad dziesiątym, także zarąbiście. Dobra, pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam całą społeczność maniek_shorts i czekamy na nową grę Assetto Corsa Rajdy. Także zobaczymy, co tam się będzie działo. Na razie upalamy w rysia. Pozdrawiam. Bang! <laughs> Ale super.